Zapach benzyny i spalonego oleju zawsze wydawał mi się odurzający. Nie chodziło tylko o przenikliwy zapach węglowodorów, ale o to, co on reprezentował. Coś zakazanego, niebezpiecznego, co sprawiało, że kręciło ci się w głowie, jeśli zbliżałeś się za bardzo. Może dlatego przez lata wciąż jeździłam moim starym Peugeotem dwieście pięć do tego samego warsztatu. Nawet gdy moja pozycja dyrektorki galerii L'Eclat w Montmartre pozwalała mi na coś bardziej luksusowego. Ale ten samochód z jego rysami i mruczącym silnikiem był częścią mnie. A warsztat? Warsztat był miejscem, gdzie wszystko się zaczęło. Garage de la Croix głosił wytarty napis na przeszklonej drzwiach z rdzy, miejsce, które wydawało się zatrzymane w latach siedemdziesiątych. Nie było komputerów ani ekranów cyfrowych, tylko narzędzia wiszące na tablicach korkowych, półki pełne zakurzonych części zamiennych i kalendarz z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku z półnagą modelką opartą o Ferrari. Czas tutaj płynął wolniej, jakby zewnętrzny świat nie istniał. Było to schronienie, miejsce, gdzie codzienne zmartwienia znikały, a zostawał tylko hałas silnika i zapach smaru. I tam był on, Gaspard Delacroix. siedemdziesiąt pięć lat, chociaż jego wyprostowana postura i precyzyjne ruchy sprawiały, że wyglądał młodziej. Duże ręce, kostki palców, naznaczone dziesięcioleciami dokręcania śrub i naprawiania silników, włosy białe jak śnieg, które wciąż opierały się opuszczeniu jego głowy, związane w beztroską fryzurę sięgającą ramion. Miał na sobie wyblakły niebieski kombinezon, poplamiony tłuszczem i olejem, a pod nim białą koszulkę, która odsłaniała jego silne ramiona. Żyły wyraźne jak mapy ciężkiego życia pracy manualnej. Jego oczy, intensywnie niebieskie, miały ten mądry i spokojny wyraz, który przychodzi tylko z doświadczeniem i czasem. Miałem trzydzieści pięć lat, a za każdym razem, gdy wchodziłem do warsztatu, czułem mieszankę nostalgii i ekscytacji. To miejsce było moją ucieczką, przypomnieniem tego, kim byłem, zanim życie zaprowadziło mnie w nieoczekiwane ścieżki. Gaspar zawsze miał miłe słowo, mądrą radę lub historię do opowiedzenia. Jego obecność była pocieszająca jak latarnia w burzy mojego zabieganego życia.
Dzień dobry, Gaspar, powiedziałam, wchodząc do warsztatu z uśmiechem. A, mademoiselle Lotte, odpowiedział, podnosząc wzrok z nad maski starego Citroena. Zawsze miło cię widzieć. Co przyniosłeś mi dzisiaj? Wręczyłem mu kluczyki do mojego Peugeota, a on przyjął je z porozumiewawczym uśmiechem. Ten sam stary zrzęda, co? Żartował, głaszcząc z czułością maskę samochodu. Kiwnąłem głową, wiedząc, że doskonale rozumiał, dlaczego wciąż przywoziłem mój stary samochód w to miejsce. Tutaj, wśród zapachu benzyny i hałasu narzędzi, znajdowałem spokój, którego nie mogłem znaleźć nigdzie indziej. Zaraz to sprawdzę, powiedział, kierując się do samochodu zdecydowanym krokiem. Podczas pracy nie mogłem się powstrzymać od obserwowania go. Każdy ruch był precyzyjny, każdy gest pełen doświadczenia i miłości do swojego rzemiosła. Był artystą w swoim własnym prawie, a jego warsztat był jego płótnem. Tutaj, w tym miejscu poza czasem, znalazłam kawałek siebie, który zgubiłam po drodze. I wiedziałam, że niezależnie od tego, jak bardzo zmienia się świat zewnętrzny, ten zakątek Montmartre zawsze będzie moją przystanią. Zanim przejdziemy dalej, poznając więcej o codziennych doświadczeniach i nawet momentach, które na zawsze zmieniły życie tych dam, subskrybuj, aby nie przegapić żadnej historii i daj lajka temu filmowi, aby nas wesprzeć. Czekamy na Ciebie w każdym nowym odcinku. Teraz tak, kontynuujmy. Twój samochód jest jak ty, Madame Monchatre, powiedział mi tamtego pierwszego dnia, patrząc na mnie szarymi oczami, które wydawały się przeszywać mnie na wylot. Piękna na zewnątrz, ale z buntowniczym silnikiem. Nie wiedziałem, czy to był komplement, czy prowokacja, ale coś w jego tonie, w tym półuśmiechu, który odsłaniał złoty ząb, sprawiło, że ciepło wstąpiło mi do szyi. Jego głos był głęboki i donośny, z akcentem zdradzającym jego robotnicze korzenie, a jego duże, zrogowaciałe ręce kontrastowały z delikatnością jego słów. Był to zimowy wtorek, taki szary dzień, w którym Paryż wydaje się przykryty płaszczem melancholii. Zabrałam samochód na rutynowy przegląd, ale nagła burza uderzyła w miasto z taką furią, że ulice zalały się w ciągu kilku minut. Woda lała się strumieniami, a przechodnie biegli w poszukiwaniu schronienia. Ale ja utknęłam w tym warsztacie, oazie kontrolowanego chaosu.
Nie będziesz mogła wyjść przez jakiś czas, powiedział Gaspar, wycierając ręce brudną szmatką. System drenażowy jest zablokowany. Możesz poczekać w środku. Wskazał na małe biuro na końcu, boks oświetlony żółtawą lampą z biurkiem pełnym rachunków i ekspresem do kawy, który wyglądał jak z czasów de Gaulle'a. Miejsce pachniało mocną kawą, czarnym tytoniem i czymś jeszcze, czymś męskim, ziemskim, co kontrastowało z czystym światem galerii sztuki, w którym pracowałem. Był to zapach, który przypominał mi moją młodość, prostsze i bardziej uczciwe czasy. Na ścianach, oprawione w ramki zdjęcia, przedstawiały historię warsztatu. Klasyczne samochody, młody Gaspar z ciemnymi włosami i wyzywającym uśmiechem stojący przed Alfa Romeo w tym, co wydawało się nielegalnym wyścigiem w latach sześćdziesiątych. Piękna kobieta, czyżby jego zmarła żona, uśmiechająca się przed Citroenem D S. Każde zdjęcie opowiadało historię, a ja byłam w nie wciągnięta, wyobrażając sobie życie, które kryło się za tymi obrazami. Sama? Zapytał nagle, nalewając mi kawę do brudnej filiżanki, która z pewnością nie widziała mydła od tygodni. Rozwiedziona, odpowiedziałam, nie wiedząc, dlaczego mu to mówię. Nie było to coś, co łatwo bym dzieliła, ale było coś w jego obecności, co sprawiało, że czułam się bezpiecznie, jakbym mogła mu powierzyć moje najgłębsze sekrety. On się uśmiechnął, odsłaniając złoty ząb, który błyszczał w słabym świetle. Mężczyźni dzisiaj nie wiedzą, co mają, powiedział. Jego głos był pełen mieszanki smutku i rezygnacji. I wtedy to się stało. Podczas gdy przechodził obok mnie, aby sięgnąć po paczkę papierosów, celowo otarł się o moje ramię. To nie był przypadek. Podniosłem wzrok wyzywająco, a on nie ustąpił. Jego szare oczy, zimne jak stal, wbiły się w moje, a ja poczułem elektryczny dreszcz przebiegający po plecach. Masz ręce mechanika, szepnął, biorąc jedną z moich do swoich. Silne, pewne. Jej dotyk był pewny, ale także zaskakująco delikatny. Poczułem zgrubienie na jego palcach, ciepło jego skóry i na chwilę zatraciłem się w tym uczuciu. Było, jakby czas się zatrzymał, a my istnieliśmy tylko we dwoje w tym małym warsztacie, z dala od zewnętrznego świata. A ty masz ręce, które ciężko pracowały, odpowiedziałem, mój głos ledwie szeptem. On skinął głową, smutny uśmiech błądząc na jego wargach.
Uczciwa praca zostawia swoje ślady, powiedział, unosząc nasze splecione ręce, żebym mogła zobaczyć blizny i odciski na jego kostkach. Kiwnąłem głową, rozumiejąc. Było coś w uczciwości jego pracy, w poświęceniu i wysiłku, które wkładał w każdy samochód, co mnie głęboko przyciągało. Był człowiekiem zasad, a w świecie, w którym wszystko wydawało się powierzchowne, to było odświeżające. Dziękuję, Gaspar, powiedziałem w końcu, z niechęcią cofając rękę. On wzruszył ramionami, ale zobaczyłem błysk satysfakcji w jego oczach. Kiedy tylko chcesz, Madame Montchâtre. Jestem tutaj, aby służyć. I z tym wróciłem do swojej rzeczywistości, ale z nowym uznaniem dla człowieka stojącego za warsztatem i za światem, który stworzył w tym małym zakątku Montmartre. To nie były ręce kobiety takiej jak ja, która spędzała dni między katalogami sztuki a spotkaniami z zamożnymi kolekcjonerami. Były to ręce kogoś, kto pragnął więcej, kto potrzebował poczuć coś prawdziwego. I tej nocy, w tylnej części warsztatu, wśród powieszonych narzędzi i zapachu smaru, Gaspard pokazał mi dokładnie, do czego służyły te ręce. Przez trzy lata ten warsztat był naszym schronieniem. Miejsce, gdzie czas zdawał się zatrzymywać, a istnieliśmy tylko my. Metalowe ściany i stare narzędzia były cichymi świadkami naszej nieokiełznanej pasji. Każdy zakątek warsztatu był przesiąknięty naszymi wspomnieniami, a zapach oleju i benzyny stał się dla mnie afrodyzjakiem. Na stole warsztatowym z podwiniętą spódnicą i jego naoliwionymi rękami odciskającymi się na mojej skórze czułam pierwotne i wisceralne pragnienie. Gaspar wiedział, jak sprawić, by każdy dotyk był elektryzujący, jak sprawić, by moje ciało reagowało w sposób, którego nawet nie wiedziałam, że jest możliwy. Jego ręce, silne i zrogowaciałe, badały moje ciało z mieszanką surowości i delikatności, która odbierała mi dech. Na tylnym siedzeniu odrestaurowanego B M W dwa tysiące dwa, podczas gdy radio stroiło stare piosenki Serge'a Gainsbourga i Jane Birkin jęczącej Je t'aime, moi non plus, zatracaliśmy się w naszym własnym świecie. Samochód z jego wnętrzem z zużytej skóry i zapachem nowości stawał się naszym gniazdem miłości, miejscem, gdzie mogliśmy uciec od rzeczywistości i zanurzyć się w naszej pasji. W jego mieszkaniu nad warsztatem, gdzie pościel pachniała papierosami i nim, gdzie noce wydłużały się do świtu wśród szeptów i ugryzień, znajdowaliśmy intymność, która wykraczała poza seks.
Gaspar nie był młodym kochankiem, ale znał rzeczy, których mężczyźni w moim wieku nie wiedzieli. Jak gryźć, nie zostawiając śladu, jak użyć paska rozrządu jako improwizowanych kajdanek, jak sprawić, żebym krzyczał, aż stracę głos, oparty o maskę samochodu. Każda noc była przygodą, eksploracją naszych najgłębszych i najciemniejszych pragnień. Jesteś moim arcydziełem, szeptał mi, gdy jego usta przesuwały się po moich nagich plecach. I jeszcze nie jesteś skończona. Jego słowa sprawiały, że czułam się wyjątkowa, jakby była dziełem sztuki, nad którym poświęcał czas, aby dopracować każdy szczegół. A ja z kolei czułam się zainspirowana do eksploracji swoich własnych granic, do odkrywania części siebie, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Matis, mój były mąż, podejrzewał. Pewnego popołudnia, po tym jak nalegał, że musi pilnie porozmawiać o sprzedaży naszego starego mieszkania, pojawił się w Garage de la Croix bez zapowiedzi. Drzwi otworzyły się nagle, a tam byliśmy, Gaspar i ja, w chwili intensywnej pasji. Moje myśli zatrzymały się na chwilę, ale Gaspar z jego charakterystycznym spokojem nie zareagował. Zamknij drzwi wychodząc, powiedział, jakby rozmawiał z niezadowolonym klientem. Jesteśmy zajęci. Matis z jego protekcjonalnym uśmiechem spojrzał na nas z mieszanką niedowierzania i obrzydzenia. Ale w tym momencie nie obchodziło mnie to. Wiedziałem, że znalazłem coś prawdziwego, coś, o co warto walczyć.
Dziś, trzy lata później, warsztat wciąż tam jest. Cichy świadek naszej historii. Gaspar ma siedemdziesiąt osiem lat. Ja trzydzieści osiem. Matisse przeprowadził się do Lyonu z nową dziewczyną, dwadzieścia lat młodszą od niego. I czasami, gdy zamykam galerię i idę w deszczu w stronę Garage de la Croix, wciąż mogę usłyszeć dźwięk narzędzi uderzających w betonową podłogę, echo naszych śmiechów i szeptów, bicie naszych przyspieszonych serc. Bo tego dnia, kiedy wzięłam jego klucze francuskie do własnych rąk i upuściłam je, aby podniósł mnie na maskę samochodu, wiedziałam, że niektóre pasje nie znają wieku, tylko z uderzeń serca. A nasz wciąż przyspieszony, nieustanne przypomnienie, że mimo wszystko byliśmy żywi i wolni. Dziękujemy, że towarzyszyłeś nam w tej podróży pełnej emocji. Pamiętaj, że Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Jeśli podobał Ci się ten film, nie wahaj się go polubić i udostępnić. Mamy wiele innych ekscytujących historii do opowiedzenia. Nie przegap ich. Subskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień. Do zobaczenia następnym razem.